To właśnie dzisiaj Akademie Klasy Ekstra przyjechały po to tutaj do Kielc, żeby pokazać, że Kielce muszą być w Ekstraklasie. Cały czas grają, cały czas się bawią. Dzisiaj tutaj jest pozytywna energia, która, miejmy nadzieję, pomoże drużynie w walce w tych trzech ostatnich kolejkach. Gramy, walczymy, Akademię Klasy Ekstra w Kielcach. Jest pięknie.
Jacek Kubicki, Industria Akademia Korona. Powiedz nam proszę, Jacku, w jaki sposób się tutaj cały ten event odbył? Kto go zapoczątkował, kto jest pomysłodawcą?
Generalnie pomysłodawcą jest Fundacja Ekstraklasy. Jest to 9. edycja Akademii Klasy Ekstra. Fundacja przy współudziale Ministerstwa Sportu i Turystyki oraz klubów Ekstraklasy, w tym przypadku naszym, czyli Korony Kielce, jest gospodarzem tego wydarzenia, które częściowo widzimy za mną.
Jak to odczucia? Jak wygląda twoim okiem dzisiejszy event? Czy udało się odnośnie frekwencji i tego wszystkiego, co chcieliście tutaj zaplanować, przeprowadzić to wydarzenie?
Myślę tak, myślę, że generalnie udało się bardzo dobrze. Dzieci, jak widzimy na załączonym obrazku, bawią się bardzo dobrze, a najważniejsze w tym wszystkim jest to,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym ciekawym można się u Was zainteresować?
No, na przykład możecie się Państwo dowiedzieć, czym specjalizuje się nasza firma. Na przykład, że wywodzimy się z kopalni Świętokrzyskich, że w tym roku mamy 150-lecie. Od 2 lat nasza firma nazywa się Industria, tak? Czyli mamy tego swoistego rodzaju rebranding. No i dzięki temu firma rozrosła się o poszczególne działy, no i idzie dalej.
Chodzicie na mecze Korony?
Zdarza się, że chodzimy.
Od czasu do czasu tak.
Zapraszamy Was. Będziemy potrzebować na pewno Waszego wsparcia już w najbliższym meczu, nie w ten weekend, ale w kolejny, w meczu.
18 maja.
Tak jest, w meczu z Ruchem Chorzów. Mam nadzieję, że się pojawicie Wy, jak i Wasi koledzy z firmy.
Pan Tomasz Zabielski, Akademia Klasy Ekstra. Bardzo miło powitać Pana w Kielcach. Niech Pan powie, jakie odczucia, jeżeli chodzi o dzisiejszy event?
No, odczucia myślę, że bardzo pozytywne, jednak trzeba przyznać, że dopiero zaczęliśmy ten projekt. Na początku zawsze nie jest łatwo, ale na razie pobiliście Radomiaka, bo macie większą frekwencję i fajnie to wygląda. No i myślę, że to będzie się rozwijało. Liczę na to, że w końcu wasza akademia tutaj zbuduje jakiś naprawdę fajny ośrodek, że będzie można robić potężną imprezę.
Paweł Galański, dyrektor sportowy Korony Kielce. Pawle, powiedz, jak twoim okiem wygląda dzisiejszy event tutaj na ulicy Prostej?
Przede wszystkim chyba najważniejsze jest to te uśmiechy dzieciaków, które tutaj dzisiaj grają. Organizacja naprawdę na wysokim poziomie, świetnie przygotowane boiska. Poziom piłkarski też bardzo dobry, bo powiem szczerze, oglądałem 4 mecze i wygląda to bardzo ciekawie, a więc cieszę się, że możemy w takich meczach uczestniczyć, możemy coś takiego też współorganizować. Oby wielu tych chłopców z tych drużyn miało możliwość kiedyś zagrać na Suzuki Arenie.
Kielce wygrywa spotkanie z Końskimi. Ustawiamy się teraz już za chwilę. Dekoracja. Na początek chciałbym podziękować, bo przyjechała jedna drużyna, piękna tutaj drużyna. Chciałbym zaprosić na scenę i chłopaki, wielkie brawa dla drużyny dziewczyn. Zapraszam, dziewczyny, idziemy tędy. Proszę bardzo, wielkie brawa tutaj. Pięknie wygląda Industria Korona Kielce. Faninio. Dziękujemy bardzo. Ekstra! Ekstra! Klasa! Korona! Kielce! Jesteśmy! Najlepsi, brawo dla was, super, wielkie, wielkie brawa, kochani.